Nazywam się Bartek Gajos i jestem historykiem. W Centrum Polsko-Rosyjskiego Dialogu i Porozumienia staram się znaleźć odpowiedź na pytanie, jaką rolę przeszłość odgrywa dzisiaj. Dr Maciej Wyrwa pracuje w Centrum Polsko-Rosyjskiego Dialogu i Porozumienia. Specjalizuje się w historii represji sowieckich, w szczególności operacji polskiej NKWD oraz zbrodni katyńskiej. Maćku, ty represjami sowieckimi zajmujesz się ponad 20 lat. W Polsce temat represji sowieckich budzi jednoznaczne skojarzenie ze zbrodnią katyńską, w ramach której zginęło co najmniej 22 tysiące polskich obywateli. Natomiast taką zbrodnią, która w powszechnej świadomości nie istnieje, jest ta dotycząca operacji polskiej NKWD lat 37-38, w ramach której zginęło co najmniej 111 tysięcy osób pochodzenia polskiego, czyli pięciokrotnie więcej niż w ramach zbrodni katyńskiej. Dlaczego my tak niewiele de facto wiemy o tej operacji i kiedy tak naprawdę zaczęliśmy się czegokolwiek na ten temat dowiadywać?
Dlaczego tak mało wiemy o tej operacji? Myślę dlatego, że przede wszystkim bardzo późno dowiedzieliśmy się o samej operacji polskiej. To był 92 rok, to była praca historyków Stowarzyszenia Memoriał, którzy w końcu dostali się do archiwów sowieckich i tam odnaleźli stosowne dokumenty, które właśnie mówiły o operacji polskiej. Wcześniej słyszeliśmy o ofiarach wielkiego terroru. Zresztą ofiary wielkiego terroru w dyskursie w Polsce były zdominowane przez dyskurs na temat komunistów, którzy również byli represjonowani, natomiast warto pamiętać, że w ramach operacji polskiej zaledwie 3% stanowili polscy komuniści. Dlaczego tak mało mówimy o operacji polskiej? Myślę, że przyczyn jest kilka. Pierwsza jest taka, że w Polsce zwyczajnie w świecie nie miał kto się upomnieć o te ofiary. Zbrodnia katyńska, o której mówiłeś, jednak w Polsce pozostali bliscy, pozostała rodzina, krewni, znajomi. Często te osoby, mimo szykan w okresie PRL, stanowiły i stanowią do dnia dzisiejszego inteligencję polską, więc one mogły się o to upomnieć. W przypadku operacji polskiej krewni mieszkają w Rosji i zupełnie inaczej podchodzą do kwestii związanych z represjami sowieckimi. To przez lata był temat tabu. Nawet teraz, kiedy jeździsz po wsiach i pytasz ludzi, oni ze strachem opowiadają o tym, co się wydarzyło wtedy, mimo że minęło już 80 parę lat.
Ale właśnie mówisz o tych krewnych. Centrum Polsko-Rosyjskiego Dialogu i Porozumienia razem z Instytutem Pamięci Narodowej stworzyło specjalną stronę internetową poświęconą operacji polskiej i wy tam zamieściliście relacje właśnie krewnych represjonowanych w ramach tej operacji. Jedną z takich relacji, z którą się zapoznałem, dotyczy Leokadii Goliniewskiej, której ojciec w 1937 roku nie wrócił z pracy i ona o jego śmierci dowiedziała się dopiero w roku 1942. Jako przyczynę śmierci podano mocznicę, czyli zginął po prostu ze względu na chorobę w więzieniu.
I ona opowiada o tym, w jaki sposób dowiadywała się o tej całej zbrodni. Tym przełomem była pierestrojka i później powstanie memoriału, artykuł profesora Pietrowa. Ile my takich osób dzisiaj, ile takich relacji w ogóle my znamy dzisiaj, osób krewnych represjonowanych i kim oni są jako grupa społeczna?
Myślę, że wciąż zbyt mało tak naprawdę. Materiały, o których mówisz, pochodzą ze zbiorów Petersburskiego Memoriału. I one również nie są pełne, to znaczy my do końca w niektórych przypadkach nie wiemy, czy ta osoba na przykład była represjonowana w ramach operacji polskiej, czy nie w ramach jakiejś innej operacji w okresie Wielkiego Terroru. Jak wspomniałeś, to dopiero pierestrojka, to dopiero 92 rok, kiedy weszło do obiegu naukowego, ale też i do powszechnego w Rosji coś takiego jak operacja polska. Wcześniej ona wiedziała, że w okresie Wielkiego Terroru zamordowano jej bliskiego.
Mógłbyś w ogóle scharakteryzować, z czego tak naprawdę ten wielki terror się składał? To znaczy, jakie akcje NKWD i przeciwko komu prowadziło?
Operacje narodowościowe to tylko część tak naprawdę większego procesu, który nazywamy procesu represji, który nazywamy Wielkim Terrorem. Oprócz tego istniała jeszcze represje wymierzone tak naprawdę w działaczy partyjnych, administrację. To były te wielkie procesy pokazowe, kiedy nagle się okazywało, że najbliżsi współpracownicy Lenina, Kamieniew, Zinowiew, Radek, Bucharin, okazują się zdrajcami, szpiegami. To był pierwszy element. Drugi element to była tak zwana operacja kułacka. Operacja wymierzona tak naprawdę w resztki chłopstwa zamożniejszego, które przetrwały początek lat 30. A następnym elementem były właśnie operacje narodowościowe, w których polska operacja była jedną z wielu, ale największą.
No właśnie, bo tych operacji narodowościowych ja sobie zapisałem. Była polska, była niemiecka, rumuńska, łotewska, estońska, fińska, grecka, afgańska, irańska, chińska, bułgarska i macedońska. I właśnie mówiłeś o tej specyfice operacji polskiej. I dlaczego ona była tak specyficzna i czym ona się wyróżnia na tle tych innych?
Pominąłeś jeszcze operację harbińską, która bardzo często jest zaliczana do operacji narodowościowych tylko dlatego, że została wykonana według matrycy operacji narodowościowych.
Mhm.
Notabene tą matrycę stanowiła operacja polska. To operacja polska stanowiła wzorzec do przeprowadzenia tych wszystkich operacji, które wymieniłeś.
Jak to przebiegało? To znaczy, na czym polegała ta matryca? Jaki był plan działania NKWD-istów?
Podstawę operacji polskiej stanowił rozkaz Jeżowa nr 00485 z 11 sierpnia 1937 roku, który bardzo dokładnie precyzował, kogo aresztować i co dalej z tymi aresztowanymi robić.
Kto to był?
Po pierwsze były to osoby, które uznano za działaczy Polskiej Organizacji Wojskowej. Zarówno tych, których już za nich uznano, jak i domniemanych. Kolejną grupę stanowili żołnierze polscy, którzy pozostali w Związku Sowieckim po wojnie polsko-bolszewickiej. Kolejną grupą represjonowaną byli uchodźcy polityczni, głównie komuniści. Kolejną grupą byli członkowie Polskiej Partii Socjalistycznej i innych ugrupowań uznanych za antysowieckie. Również represjonowano mieszkańców polskich okręgów narodowościowych, których uznawano za zbyt nacjonalistycznie nastawionych, antysowiecko. I to były podstawowe grupy.
A co my jesteśmy w stanie powiedzieć na temat tego, kto i wedle jakich kryteriów właśnie formował ten rozkaz i dlaczego w ogóle taką operację zdecydowano się przeprowadzić no właśnie w sierpniu 1937 roku, a powiedzmy, a nie na początku 1938?
Do dnia dzisiejszego historycy, badacze spierają się na temat tego, co doprowadziło do tej kumulacji tak naprawdę represji w latach 37-38. Wymienia się czynniki wewnętrzne, czyli chęć zastąpienia starej elity bolszewickiej przez nowe elity, nowych ludzi całkowicie podległych Stalinowi. Mówi się też o syndromie oblężonej twierdzy, czyli rozpoczęcia budowy komunizmu w jednym państwie, czyli wzmacnianie tak naprawdę społeczeństwa poprzez oczyszczenie z wrogich elementów. Poza tym ten element oblężonej twierdzy, wymieniłeś grupy represjonowane. To wszystko tak naprawdę są przedstawiciele państw, z którymi Związek Sowiecki graniczył. I to nie przypadek. To oni mogli stanowić tą piątą kolumnę, która na wypadek wojny mogła zdaniem pewnie Stalina znaleźć się po tej drugiej stronie.
Mhm.
Wymienia się również czynniki zewnętrzne, takie jak sytuacja międzynarodowa, powstanie Antykominternu, później dołączenie do Tokio, Berlina, Rzymu jako ważny element.
Mhm.
Podaje się również wojnę w Hiszpanii, która była taką wojną ukrytą pomiędzy faszyzmem a komunizmem. Również część badaczy, zwłaszcza w Polsce, odwołuje się do samego Stalina i do jego psychiki, często podkreślając jego antypolskie fobie. Idąc tym tokiem myślenia, można śmiało powiedzieć, że Stalin nie lubił żadnej nacji Związku Sowieckiego z gruzińską, rosyjską włącznie, bo przecież tam też były ofiary represji. I warto podkreślić, że sprawy te rozpatrywano w trybie pozasądowym, tajnym do tego. Rozpatrywała je specjalna dwójka złożona z Wyszyńskiego i z Jeżowa. Natomiast w terenie analogicznie takie listy tworzył Prokurator i szef NKWD.
Czyli na którym etapie potencjalna ofiara dowiadywała się, że no właśnie.
Tak naprawdę potencjalna ofiara nie dowiadywała się nigdy, na podstawie jakiego paragrafu, bo żadnego paragrafu w tym przypadku nie było, tak jak już powiedziałem, były to decyzje pozasądowe. Wyglądało to tak, że przesłuchiwano, zresztą wymuszając zeznanie, po czym sporządzano krótką charakterystykę. Na podstawie tych charakterystyk co 10 dni ta lokalna dwójka stworzyła listy osób represjonowanych. Już od razu to oni zaznaczali albo kategoria pierwsza rozstrzelanie, albo kategoria druga łagier.
Czy ty uważasz, że ten czynnik narodowościowy, etniczny, polski tutaj miał kluczową rolę, czy może trochę innymi kryteriami ten sowiecki aparat represji myślał?
To znaczy, i tu znowu zdania wśród badaczy są podzielone na ten temat. Jedni podkreślają antypolskość tej operacji, natomiast bliższe mi jest myślenie badaczy ze Stowarzyszenia Memoriał, którzy stwierdzają wprost, że gdyby Stalin chciał zamordować wszystkich Polaków, to by to zrobił. Więc myślę, że tutaj chodziło o konkretne grupy, te kategorie, o których mówimy, natomiast wykonanie tego rozkazu bardzo często okazywało się niemożliwe do wykonania. Bo o ile na Ukrainie, w Białorusi można było znaleźć tych Polaków, odpowiednią ilość tak, żeby zadowolić centralę, to już w innych regionach było to niezwykle ciężko. Ciężko jest przy pomocy jednego kryterium opisać cały złożony system, jaki funkcjonował w tym czasie w Związku Sowieckim.
Mhm.
Z pewnością ten system istniał tylko dlatego, że funkcjonował też terror. I to od samego początku istnienia Związku Sowieckiego do samego jego końca. Co najwyżej zmieniało się tylko nasilenie tego terroru.
Skąd taki NKWD-ista w obwodzie żytomierskim wiedział, że dana osoba jest Polakiem? Znaczy, na jakiej podstawie on decydował o tym, że jest Polakiem i może podlegać represjom?
Po pierwsze, w ramach operacji polskiej skazywano nie tylko Polaków. Ofiarami mogli być też Rosjanie, Ukraińcy, Białorusini, przedstawiciele pewnie wszystkich grup narodowych i etnicznych zamieszkujących Związek Sowiecki. Po pierwsze, korzystano z sieci współpracowników. Po drugie, od 1934 roku wprowadzono paszporty wewnętrzne, które zawierały informacje o narodowości. Więc wystarczyło przejrzeć taką bazę, żeby mieć już wytypowanych Polaków. Jak wspomniałem, Stalin zezwolił na stosowanie tortur. Więc jedna osoba tak naprawdę poddana obróbce Była w stanie podać kilkanaście innych nazwisk. I w ten sposób się nagle okazywało, że dozorca z domu stoi na czele olbrzymiego spisku liczącego kilkanaście osób. Podkreślmy od razu, że Polska Organizacja Wojskowa przestała działać w 1921 roku i że cała ta polska koncepcja Polskiej Organizacji Wojskowej, te setki szpiegów w Rosji, to był typowy wymysł Stalina i Jeżowa. Nie funkcjonowała tak rozbudowana sieć agenturalna państwa polskiego. Zresztą z naszych dokumentów wiemy, że było niezwykle ciężko tworzyć taką sieć i ona liczyła kilkadziesiąt osób na terenie całego Związku Sowieckiego.
Jakbyś miał spojrzeć na ten wielki terror, operacje narodowościowe lat 37-38 i porównał je z tym, co się działo na przykład w latach 20., czy też wcześniej, jeszcze w okresie wojny domowej, to na czym polega ta specyfika tego terroru według ciebie wówczas?
Wówczas przede wszystkim na skali. W tym okresie, o którym mówimy, a więc w latach 1937-38, represjonowano co najmniej 1,5 miliona osób.
Ta skala wymagała jednak pewnej logistycznej oprawy i logistycznego przygotowania. I jak to wyglądało z perspektywy centrum? Czy do nich spływały jakieś informacje, raporty z prowincji, czy oni w ogóle tego jakoś nie nadzorowali, tylko został wydany rozkaz i w prowincjach róbcie co chcecie?
Warto zaznaczyć udział bezpośredni Stalina w podejmowaniu decyzji. To nie było tak, że Jeżow wpadł na pomysł represjonowania Polaków i innych grup narodowościowych. To bez wątpienia wyszło od Stalina. Księga Wejść i Wyjść za lata 1937-38, czyli w okresie Wielkiego Terroru, pokazuje nam, że Jeżow ze Stalinem spędził w sumie około 850 godzin. Odwiedził go 300 razy. Wróćmy na moment do rozkazu 00485, który bardzo dokładnie precyzował tryb rozpatrywania spraw. Na dole zajmowały się tym dwójki złożone z prokuratora i szefa NKWD lokalnego. Oni tworzyli spisy. Spisy osób według tych kategorii, czyli albo do rozstrzelania, albo skazane na pobyt w łagru od 5 do 10 lat. Żeby nie tracić czasu na pojedynczego oskarżonego, zbierali je na jedną listę. Tworzyli listę złożoną z kilkudziesięciu osób. Taką listę zszywano z boku, stąd przyjęło się takie potoczne określenie spisy albumowe. I takie spisy wysyłano do centrali do Moskwy. Tam z kolei Wyszyński i Jeżow zatwierdzali je. Oczywiście nie zagłębiali się w w żadne sprawy, bo żadnych spraw nie dostawali. Oni dostawali po prostu spis.
Ale wyobrażam sobie, że tych list było tysiące. I w pewnym momencie oni nie mogli, nie mieli takiej siły przerobowej. I to było duże wyzwanie logistyczne. I w jaki sposób próbowano sobie z tym radzić?
Po pierwsze próbowano zatrudniać ich zastępców. Oni sami desygnowali swoich zastępców. Jednak to i tak nie przyniosło żadnego rezultatu. W sierpniu okazało się, że jest spraw na 100 tysięcy osób. Więc od września 1938 roku przekazano te kompetencje orzekania i o najwyższym wymiarze kary, jak i pobycie w łagru niżej, do trójek, które tworzyły lokalny szef partii, szef NKWD i prokurator. I to już oni sami podejmowali takie decyzje. Przy czym pozostał ten system albumowy, czyli oczywiście nie rozpatrywano pojedynczych spraw, tylko znowu tworzono listy. W tym przypadku oprócz podstawowych danych znajdowały się tam również podstawowe informacje o samym oskarżeniu, 3-4 zdania. Ponieważ one, kopie ich lądowały w Moskwie i zawsze ktoś mógł je sprawdzić. Więc to było takie zabezpieczenie ze strony góry.
Co w takim oskarżeniu się znajdowało?
Kontrrewolucyjna działalność szpiegowska, oczywiście bardzo często powiązana z bucharinowsko-trockistowskim spiskiem, działalność na rzecz polskiego wywiadu, udział w POW albo przywódcza rola w tym POW. Całość odbywała się w trybie pozasądowym, więc nie było posiedzenia sądów, nie było obrońcy. Oskarżony nigdy się tak naprawdę nie dowiedział, dlaczego został skazany. Mógł się co najwyżej domyślać, że podczas wybijania z niego zeznań, że został oskarżony za szpiegostwo.
Mhm. Ale ty wspominałeś, że Stalin też nadzorował ten proces i on zostawiał tam dopiski, które dzisiaj brzmią w sposób dramatyczny. Ja zacytuję. Pobić Unszlichta za to, że nie wydał polskich agentów dla każdego obwodu. I druga. Do towarzysza Jeżowa. Bardzo dobrze. Kopcie i czyśćcie to polskie szpiegowskie plugastwo. Skąd się bra ta emocjonalność u niego? W sensie, w jaki sposób ty sobie to tłumaczysz?
Szczerze mówiąc, nie staram sobie nawet tego tłumaczyć w żaden sposób. On był w stanie czytać bardzo dużo i przerabiał tysiące dokumentów dziennie i na większości coś zostawiał. Właśnie tego typu zapiski, co też świadczy jakby wbrew stronnikom tego, że Stalin o niczym nie wiedział, o tym, że jednak on był świetnie poinformowany w każdym elemencie wielkiego terroru.
My patrzymy na operację polską i wielki terror, jeśli mówimy o katach, na te wielkie nazwiska, to znaczy Stalin, Wyszyński, Jeżow. Ty wspominałeś o tym, że w pewnym momencie te sprawy zaczęły rozpatrywać trójki. I gdybyśmy mieli sobie stworzyć taki portret zbiorowy NKWDzisty, to właśnie kim był ten człowiek?
Po pierwsze, był to człowiek z nadania Jeżowa. Jeżow, kiedy doszedł do władzy, zrobił całkowitą czystkę w strukturach NKWD. Przede wszystkim są to ludzie młodzi, których wczesna młodość przypadła właśnie na okres rewolucji.
i wojny domowej. To ona, pełna przemocy, ich wychowała tak naprawdę. To byli ludzie często z podstawowym wykształceniem. Nie byli to głębocy intelektualiści, jak to jeszcze miało miejsce w przypadku Żelaznego Feliksa Dzierżyńskiego. Były to najczęściej osoby pochodzenia chłopskiego, robotniczego. Tak naprawdę jesteśmy w stanie odtworzyć z imienia i nazwiska ich wszystkich, ponieważ część protokołów trójek zachowała się, więc jesteśmy w stanie ich nazwać z imienia i nazwiska.
Wydaje mi się, że musiały być takie sytuacje, że w zasadzie krewni skazywali krewnych. I czy takie przypadki się zdarzały?
Z pewnością i takie przypadki się zdarzały, natomiast też warto pamiętać o ich końcu. Wraz z końcem Jeżowa to był również też dla nich koniec. Beria, który wkupił się w łaski Stalina i go zastąpił, zrobił jeszcze większą czystkę. Zachowały się z tego okresu, z tych lat 38-41, bardzo ciekawe protokoły przesłuchań właśnie tych NKWD-istów. To one nam pokazują, jak przebiegał naprawdę jak wielki terror, jak przebiegała operacja polska. Co ciekawe, do ich zeznań dokładano również zeznania ofiar, które uwiarygadniały te historie, które oni opowiadali o biciu, katowaniu, gwałceniu.
Czy uważasz, że ci NKWD-ziści rzeczywiście wierzyli w to, że w Związku Sowieckim mamy wielką polską siatkę szpiegowską, którą należy rozbić? Czy oni po prostu działali wedle takiego oportunistycznego scenariusza, że no, jest rozkaz z góry, trzeba go wykonać?
Zdecydowanie tak. Trudno tam znaleźć ideowych komunistów, którzy do samego końca wierzyli w to, co robią. Było zapotrzebowanie z góry, to je wykonywaliśmy. Zresztą jesteśmy niewinni, gdyż decyzja zapadła na górze, to nie my.
W końcu 1938 roku ta operacja polska zaczyna być wygaszana. I dlaczego akurat wtedy, a nie powiedzmy w 1939?
Nie tylko operacja polska, cały wielki terror był wygaszany już właściwie od lata 1938 roku. Po pierwsze zmieniła się sytuacja wewnętrzna. Jeżow urósł w siłę. W kuluarach mówiono o tym, że zbiera teczki na członków najbliższe otoczenie Stalina, a nawet i na samego Stalina, że jest w posiadaniu dokumentów mówiących o jego współpracy z ochraną. Po drugie, rósł kult Jeżowa. Kręcono dokumenty, nazywano jego imieniem miasta, drużyny harcerskie, pisano pieśni na jego cześć. Słońce mogło być tylko jedno i był nim Stalin.
W jaki sposób kończy Jeżow i jak te represje na Jeżowie były tłumaczone przez elitę sowiecką?
Po pierwsze, Stalin narzucił bez jego wiedzy Berię jako zastępcę. I to już Jeżow zdawał sobie z tego sprawę, że zbliża się jego koniec. Został odsunięty na drugorzędne stanowisko. Ostatecznie został aresztowany.
Przyznał się z czasem do wszystkiego, w tym między innymi do szpiegostwa na rzecz Polski.
My dzisiaj o operacji polskiej wiemy, że represjonowanych było co najmniej 144 tysiące osób, co najmniej 111 tysięcy zginęło. Ty, zajmując się tymi represjami sowieckimi, czego na temat operacji polskiej nie wiesz i chciałbyś się dowiedzieć i jakie kwestie dotyczące tego zagadnienia wciąż wymagają badań historyków?
Przede wszystkim chciałbym poznać nazwiska wszystkich ofiar operacji polskiej. Nasza dotychczasowa współpraca zarówno z Archiwum SBU w Ukrainie, jak i ze Stowarzyszeniem Memoriał pokazuje, że jest to możliwe. Udało nam się ustalić blisko 58 tysięcy imion i nazwisk ofiar operacji polskiej na Ukraińskiej Socjalistycznej Republice Sowieckiej.
Mówiąc o liczbach, mówimy co najmniej 111 tysięcy, co najmniej 144 tysiące. Czy ty uważasz, że mogło być ich zdecydowanie więcej, czy już jesteśmy blisko, blisko tej liczby końcowej, mówiąc o tych 144, 111 tysiącach?
Ja to nazywam przekleństwem co najmniej. To jest coś, z czym w przypadku takiej zbrodni, bo operacja polska bez wątpienia była zbrodnią, jest dla mnie niedopuszczalne. Ja uważam, że zarówno badacze, jak i państwo polskie powinno dążyć do tego, że tak jak wspomniałem, by nazwać ich wszystkich z imienia i nazwiska. Jak chciała Achmatowa móc zawołać ich po imieniu. Po drugie, wciąż tak jak na początku mówiliśmy, nie wiemy, co skłoniło Stalina do tak szeroko zakrojonej operacji represyjnej właśnie w latach 37-38. Myślę, że odpowiedź na to znajdziemy w archiwach dotychczas skrywanych, w archiwum rosyjskich. Pełny dostęp do nich z pewnością sprawi, że będziemy wiedzieć, będziemy znali te motywy.
Mhm. Ale ty powiedziałeś, że znamy z imienia i nazwiska tylko 58 tysięcy osób, prawda? Natomiast represjonowanych było co najmniej 144 tysiące. To znaczy, dlaczego znamy tylko te 58 tysięcy? Skąd o nich wiemy?
Te osoby, o których wspomniałem, ich dane, informacje pochodzą właśnie z protokołów dwójek i trójek, które udało nam się pozyskać zarówno na Ukrainie i uzupełnić je o informacje z Rosji.
Czyli na przykład o Białorusi na razie nic nie wiemy, to znaczy te archiwa są dla nas zamknięte w kwestii operacji polskiej.
Dalej mówimy co najmniej.
Czy są jakiekolwiek upamiętnienia, to znaczy mam tablice komemoracyjne, pomniki w Polsce, albo też w Rosji, albo na Ukrainie dotyczące właśnie operacji polskiej, albo jakichkolwiek operacji narodowościowych?
Paradoksem jest, że właśnie od tego 2017 roku walczymy o pomnik w Warszawie. Takiego pomnika nie ma. Natomiast powstają właśnie, są odsłaniane płyty pamiątkowe. Takie płyty są w Krakowie, w Poznaniu, jeszcze w kilku innych miastach. Również na Ukrainie, w Żytomierzu na przykład tego typu upamiętnienia funkcjonują. Oczywiście w Rosji, na Białorusi tego typu upamiętnień nie ma.
Co się zmieniło w przeciągu ostatnich 4 lat, jeśli chodzi o naszą wiedzę naukową na temat operacji polskiej?
Ukazało się sporo publikacji poświęconych operacji polskiej. Czy one się przebiły do świadomości społecznej? Nie wiem. Wiem, że operacja polska jest poruszana na lekcjach historii. To jest bardzo ważne, żeby o tym mówić właśnie w ten sposób. Nieskromnie powiem, że Centrum Polsko-Rosyjskiego Dialogu i Porozumienia ma również swój wkład w rozwój wiedzy o operacji polskiej. To przede wszystkim baza danych ofiaryterroru.pl, na której znajdują się wspomniane już blisko 58 tysięcy ofiar operacji polskiej, ale nie tylko operacji polskiej. Bo warto podkreślić, że Polacy byli represjonowani również w ramach innych operacji i w ogóle w ramach wielkiego terroru, więc tam staramy się zebrać ich dane. Oprócz tego planujemy serię publikacji źródłowych, publikacji pochodzących z archiwów białoruskich, ukraińskich, rosyjskich.
Dzięki, Maćku, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.